Hej, cześć, dzień dobry. Dzisiaj takie wideo nietypowe, bo właśnie idę na giełdę staroci. Wcześniej witałam się z wami, ale bez głosu, <laughs> także witam się z wami ponownie. Więc czego szukamy na giełdzie, to jest guzik z liczbą 105 oraz guzika kolejarskiego. I tutaj właśnie znalazłam guzik kolejarski, ale pan zawołał 105 zł, także trochę śmieszna cena.
Prawidłowo, bo tego się nadaje.
I tutaj właśnie oprócz guzików można znaleźć jakąś plakietkę, mi się wydaje, dla pieska, wydaną w Warszawie. Tutaj jeszcze widziałam jakiś krzyż, niestety nie znam się za bardzo, na bieżąco tak nie umiem powiedzieć, co to jest za odznaczenie i czy jest ono <laughs> prawdziwe. Także dzisiaj chyba będę bez <laughs> guzika, chyba że znajdę gdzieś później.
55 deko, tak? 5 deko. Daleko nie znajdzie.
Tutaj samowar, ale jakiś taki powiedzmy słaby, bo bez żadnych odznaczeń. Tutaj zdjęcie jakieś pewnie jedne z pierwszych, może z lat 70. XIX wieku, bo już takie bardzo wypłowiałe, pewnie wisiały długo na ścianie. Sprzączki od pasa.
Jest bardziej i kupi tak jak
Tutaj właśnie widzę jakieś książki przedwojenne, przetłumaczone z języka rosyjskiego. Ikona. Samotna matrioszka.
Zawody balonowe.
I znowu ikona chyba świętego Mikołaja. I zdjęcia. Tutaj właśnie zdjęcia chyba głównie właśnie z Austro-Węgier. Ale można też znaleźć zdjęcia z zaboru pruskiego. Także bardzo ciekawe, ale ja niestety zdjęć nie zbieram. <laughs> Ale właśnie część zdjęć jest bardzo ciekawa, szczególnie wzruszające są zdjęcia dzieci. I tutaj bardzo ładny taki album, jeszcze sprzed pierwszej wojny światowej, niestety bez zdjęć, ale jeśli ktoś bardzo lubi, to można sobie zakupić. I znowu zdjęcia sprzed pierwszej wojny światowej, właśnie też zdjęcia ludzi z różnych warstw społecznych, zdjęcia dzieci. Właśnie jedno zdjęcie tutaj było podpisane, niestety nie nagrałam, że wysłała je mała dziewczynka swojej babci na pamiątkę. I właśnie przewinęło mi się tutaj chyba dwa zdjęcia tej dziewczynki.
Tu chyba jakaś taka nowoczesna ikona. I będzie relacja teraz na bieżąco, co kupiłam na giełdzie. Po angielsku haul. <laughs> Moje najbardziej nieulubione słowo. I kupiłam dwie książki. Tu jedna większa, druga mniejsza. <laughs> I razem zapłaciłam 10 zł. I pierwsza książka to jest książka autorstwa Pawła Bażowa. I jest to tytuł Szkatułka z malachitu. I jest to powieść. Tutaj co jest fajne, to <laughs> też przypisy tłumacza. Na przykład właśnie, że sążeń to około 2,14 metra. Kiedy na przykład żył Iwan Groźny, zdrobnienie Żetania to i zdrobnienie imienia Tatiana. I w najbliższych dniach spróbuję to przeczytać. I druga książeczka, troszkę mniejsza. Jest to książeczka nazywająca się Gambrinius i napisał ją Kuprin. Została wydana we Lwowie w 1910 roku i jest to o jakiejś knajpie portowej <laughs> na południu Rosji. Także też mam nadzieję, że przeczytam na najbliższych dniach. To właśnie tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli filmik się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. I jeśli macie jakieś pytania, to tradycyjnie zostawiajcie komentarz. Czy tutaj na YouTubie, czy na Facebooku. Bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.